Dzień dobry, szanowni państwo. Master of Disaster. Tak podobno wojskowi nazywali Bogdana Klicha w czasach, kiedy Bogdan Klich, współpracownik Donalda Tuska, był ministrem obrony narodowej za poprzedniego rządu Tuska. Dzisiaj ten sam Bogdan Klich ma zostać wysłany przez rząd na funkcję kierownika ambasady w Stanach Zjednoczonych i najważniejszego polskiego urzędnika w amerykańskiej dyplomacji. Nie ambasadora, bo na to słusznie nie wyraził zgody prezydent Andrzej Duda, natomiast nie zmienia to faktu, że właśnie Bogdanowi Klichowi ma podlegać polska ambasada w Stanach Zjednoczonych. Trudno sobie wyobrazić gorszy moment na wysłanie kogoś takiego jak Bogdan Klich do Stanów Zjednoczonych, dlatego że wszystko wskazuje na to, że w nadchodzących wyborach prezydenckich największe szanse na wygraną ma nie kto inny jak Donald Trump. Ten sam Donald Trump, o którym pan Klich pisał na Twitterze kilka lat temu jako o osobie niezrównoważonej, nieszanującej demokracji, czy jako populiście mającym tylko jedną obsesję – władzę. Pytanie retoryczne. Czy człowiek, który obrażał Donalda Trumpa na Twitterze, może potem być człowiekiem, który będzie skutecznie prowadził polską politykę i utrzymywał prawidłowe relacje z Donaldem Trumpem jako prezydentem Stanów Zjednoczonych i jego lojalnymi podwładnymi, którzy wejdą do administracji amerykańskiej? Sami sobie państwo odpowiedzcie na to pytanie. My potrzebujemy w Polsce zmiany podejścia do polityki zagranicznej, zmiany podejścia do dyplomacji. Dyplomacja, ambasady nie powinny być łupami partyjnymi, nie powinny być wyrazem tego, kto najbardziej się tutaj w kraju zasłużył we współpracy z jakimś przywódcą partyjnym, nie powinno być wyrazem sympatii prezesa Platformy Obywatelskiej personalnie do Bogdana Klicha, nie powinno być też wyrazem tego, komu kibicuje prywatnie Donald Tusk jako premier Polski, dlatego że taką właśnie mamy sytuację. Donald Tusk kibicuje prezydentowi Bidenowi w tych wyborach, nie ukrywa tego i wysyła w dodatku człowieka, który również w ewidentny sposób kibicuje Bidenowi na taką ważną placówkę. Natomiast podejście powinno być zupełnie inne. Podejście powinno być takie, że rząd polski kalkuluje, co się może wydarzyć. Utrzymuje relacje z oboma obozami, które mogą dojść do władzy w perspektywie kilku miesięcy w mocarstwie, którym są Stany Zjednoczone, i wysyła na placówkę w Stanach Zjednoczonych takiego człowieka, który niezależnie od wyniku wyborów prezydenckich będzie potrafił profesjonalnie, fachowo, z dbałością o interesy państwa polskiego realizować zadania szefa polskiej dyplomacji w Stanach Zjednoczonych. Apelujemy do premiera Tuska o zweryfikowanie, zrewidowanie planu wysyłania Bogdana Klicha do ambasady amerykańskiej. Apelujemy o rezygnację z tej fatalnej kandydatury i poszukanie człowieka, który będzie potrafił po prostu profesjonalnie dbać o polskie interesy w Waszyngtonie. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu Wojciecha Machulskiego.
Machulskiego z Konfederacji.
Dziękuję bardzo. Senator Klich niestety zapisał się w historii III Rzeczypospolitej jako jeden z najgorszych, o ile nie najgorszy minister obrony narodowej. Przypomnijmy, co 13 lat temu mówił o nim legendarny twórca jednostki GROM, świętej pamięci generał Petelicki. Powiedział: to najgorszy minister obrony w ostatnim dwudziestoleciu. W działaniach każdego z jego poprzedników potrafiłem znaleźć jakieś plusy. W przypadku ministra Klicha nie ma żadnych argumentów, by pozostawał na swoim stanowisku choćby przez jeden dzień. Generał Petelicki wskazywał także na to, że minister Klich podczas swojej kadencji narażał zdrowie i życie m.in. polskich żołnierzy służących w Afganistanie. Minister Klich wsławił się tym, że osłabiał polskie siły zbrojne, m.in. tragiczną polityką finansowania sił zbrojnych, wycofaniem chociażby niewykorzystaniem 6 miliardów złotych w programie Gawron, kompletną porażką programu Narodowych Sił Rezerwowych. Jego działania, jego tragiczna kadencja jako ministra obrony narodowej doprowadziła do lat zaniedbań, których dzisiaj konsekwencje widzimy, lat zaniedbań, które osłabiały polskie siły zbrojne. Minister Klich pisał także na Twitterze jeszcze w 2022, że wygrana Trumpa oznaczałaby, że w Polsce nie mielibyśmy Fortu Trump, tylko Fort Putin, czym oskarżał być może przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych o prorosyjskość, a prawda jest taka, że to właśnie jego działania, jego osłabianie polskich sił zbrojnych sprawiło, że Polska jest dużo mniej przygotowana na ewentualny konflikt, że Polska może czuć się mniej bezpiecznie. I właśnie za takie, w cudzysłowie nazwijmy to prześmiewczo, zasługi Donald Tusk proponuje Bogdanowi Klichowi ciepłą posadkę w Stanach Zjednoczonych. To jedna z najważniejszych polskich misji dyplomatycznych. Dyplomacja to taki rodzaj polityki, w której kurtuazja, w której gesty są bardzo ważne, w której trzeba być bardzo ostrożnym, a my wysyłamy niestety polityka, który obrażał Donalda Trumpa, który ma, tak jak powiedział poseł Wawer, ogromne szanse na to, żeby zostać kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Niestety po raz kolejny widzimy to, że rząd Tuska, który obiecywał bardzo dużo zmian w stosunku do poprzedniej polityki rządu PiS, który oczywiście także swoim kolegom za zasługi rozdawał różne stanowiska, Donald Tusk obiecywał zmiany, a widzimy, że kolejny raz nie liczy się polski interes, dlatego że polskim interesem jest to, żeby osoba doświadczona w dyplomacji zasiadła właśnie w ambasadzie Polski w Stanach Zjednoczonych. Dla Donalda Tuska niestety znowu liczy się wynagrodzenie biernego, miernego, ale wiernego ministra Bogdana Klicha. I na taką politykę Konfederacja się nie zgadza. Bogdan Klich nie ma żadnego doświadczenia w polityce zagranicznej, nie ma żadnego doświadczenia w dyplomacji, dlatego apelujemy, żeby rząd Tuska wycofał się z tej skandalicznej decyzji, szczególnie po tych wydarzeniach ostatnich, których byliśmy świadkami w ten weekend w Stanach Zjednoczonych, kiedy naprawdę trzeba ostrożnie stąpać po tym cienkim lodzie, jakim jest dyplomacja, szczególnie na tak ważnej misji dyplomatycznej, jaką jest misja w Stanach Zjednoczonych, który, co by nie było, jest jednym z naszych kluczowych partnerów, jeśli chodzi o prowadzenie polityki zagranicznej. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję.